Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić super trik. Patrzcie. Dobra, moja chatka to jest. Mniejsza z tym. Już słyszycie kury, nie? Robicie sobie takie pomieszczonko na jeden klocek. No i musicie mieć w nim kury oczywiście. No i jak sami widzicie, te kury są tak ciasne, że jak... Nie wiem, dwa, jeden. Zniosą mi jajko. No nie no. Popsujecie mi cały filmik, psujecie. Chodź tu. Cały filmik. Przepraszam was za to, no ale miejcie nic nie zrobię. No, włazić tam. To ja wam pokażę jak... Ale chętnie sobie tam włazić. Dobra. Że mamy. Tak podejdzie. Podejdzie. No. Dobra. A. I teraz pewnie wchodzić. Nie. Coś wcześniej weszłyście fajnie. Ale nie mogę tak za, za daleko podchodzić do was. Włazić, włazić, włazić. No to też. Nawet nie trafiłam, a no nie. A jak tak wam się zrobi, to już w ogóle. No ona musi tutaj odejść. O. Okej. I zamknąć drzwi. Yeah. No dobra. No i to tyle w pierwszym filmiku, w naszym poradniku. Tyle. To i to każdy zakończeniem już kończyć. To do widzenia. Subskrybujcie, bardzo was proszę. Łapki w górę. No dobra, no to cześć.